Nic nie widać. No super.
No dobra. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, nowo przybyłych i tych starszych widzów, na trzeciej części Q and A. I pewnie zastanawiacie się, gdzie jest druga i pierwsza. Link do nich znajdziecie w opisie. Dzięki nim możecie się o mnie jeszcze więcej dowiedzieć niż tutaj, co będzie podane w tym filmie, chociaż niektóre pytania z tych, co tutaj mam, też się powtarzały w poprzednich y, częściach, więc jakby odpowiedzi, które tutaj podam, możecie znać lub nie znać, ale dla tych nowo przybyłych chciałabym to nagrać, ponieważ pięć tysięcy to jest dla mnie jak, nie wiem, y, jak... Normalnie jak pięć tysięcy aniołów, którzy mnie obserwują i mnie ochraniają. Więc witam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie i zaczynamy Chyba to było cringe'owate.
Q and A.
Pytania napisałam sobie w tym oto zeszyciku. Czy on nie jest piękny? Tutaj, co tutaj będzie? Minuta ciszy dla piętnastoletniej Izy, która to przykleiła. Lecimy z tym koksem. Pytań, z tego co wiem, jest siedemdziesiąt sześć, więc naprawdę sporo. A jeszcze muszę wam wymienić moje niki, których pewnie nie znacie, ale Discord zna. Aydenka D J-ka, Aydenka z frytkami, frytaskami, Ayden Chupacabra, <laughs> nowe kraki Aydenki Bejbejki, Aydena Palolena, Aydena Kunegunda, Aydenka Krajzerka, Aydenka Traperka, Ayden Srajda. Aha, i jeszcze zanim zaczniemy Q and A, chciałam tylko powiedzieć, że y, tutaj nie mam napisane, kto zadawał te pytania, ale pamiętajcie, że ja wzięłam wszystkie pytania tutaj do odcinka. I nie ma żadnej osoby, która nie ma tutaj z tych pytań. Nie ma takiej osoby. No chyba że teraz jak nagrywam, przyjdzie jakiś kolejny, który zada pytanie, no to... <laughs> No cóż, sprawdzałam to o trzeciej dwadzieścia. Zapisywałam to wszystko do czwartej trzydzieści, coś takiego. Przechodzimy od razu do pytań. Kiedy następny crack B T S? On już był i masz link w opisie. Pozdrawiam. Co sądzisz o Taekooku? Ja nie shipuję w sensie takim, że oni są gejami, albo że oni mają jakiś romans ze sobą, to tego w ogóle nie. Po prostu ja tego nienawidzę. A szczególnie śmieszy mnie jedna rzecz, że jeżeli obejrzycie na przykład taki jeden film o Taekooku, gdzie na jakimś live'ie Jungkook popatrzy na V, to normalnie wszyscy na... oni na pewno muszą być razem, bo na siebie popatrzyli.
No wydaje mi się, że to jest trochę głupie, <laughs> ale to każdy może shipować co chce, ale ja tego raczej nie robię. Twój ulubiony ship O T P. I zapytało o to ponad trzy osoby. Jak mówiłam, nie shipuję. I po drugie, no nie shipuję ich w sensie romantyzmu, ale shipuję V-Min. W sensie ich przyjaźni, bo oni tam jeszcze wcześniej, zanim y, zadebiutowali, to oni się przyjaźnili w liceum i tak dalej. Ja między nimi widzę tą chemię przyjaźni. Tak samo na przykład trochę shipuję Soap, bo lubię ich duet y, na scenie i w ogóle. A tak to w całym K-popie to też nikogo nie shipuję. Kiedyś tam shipowałam jakieś tam poszczególne pierdoły, ale to było wtedy, kiedy zaczynałam z K-popem, więc odbijała mi szajba. Zrobisz jeszcze jeden kolab z Patrycją. Po prostu bangtan. I o to zapytały dwie osoby.
No oczywiście, że tak, z Izą zawsze.
Chcesz mieć swoją własną grupę fandomu, nazwę fanów? Dwie osoby o to zapytały. Tak, kiedyś, <laughs> kiedyś chciałam nazwać was żelkami Aydenki. Żelki Aydenki mi się rymują i tak słodko brzmią jakoś tak po prostu. No nie wiem, może by, może wam to pasuje. Napiszcie mi w komentarzach, czy wam pasuje taka nazwa żelki Aydenki. Jakie zespoły oprócz B T S lubisz? I tutaj <laughs> powiem wam szczerze, że jeżeli miałabym odpowiedzieć na to pytanie w pełni, to minąłby dzień. Bo ja słucham ponad pięćdziesięciu zespołów. Ja wymienię tylko dziesięć zespołów, których najczęściej słucham i najczęściej gadam z innymi. Bigbang, got seven, SHINee, Monsta X, Seventeen, EXO, VIXX, B A P, Astro, Red Velvet oraz G-Idle. Dziękuję. Czemu nie ma Blackpink? One tutaj są, ale jakby Blackpink nigdy nie było moją największą miłością k-popową, bo lubię ich muzykę, ale nic poza tym. Top trzy ulubione girls bandy i boys bandy. Postarałam się jak najbardziej, żeby to wyszło jak najlepiej. Na pierwszym miejscu mój U-band. Uwaga, ktoś będzie na pewno w szoku, jeżeli to powiem, to nie jest B T S, tylko Bigbang. Bigbang było moją pierwszą grupą, moim pierwszym boys bandem, a drugim w K-popie. Ale mimo wszystko mam do nich chyba większy sentyment niż do B T S, bo B T S poznałam dopiero dwa lata temu. W moim sercu Bigbang jest na zawsze. I, i nie dziwcie się temu. Drugie miejsce to jest B T S oczywiście, a trzecie SHINee oraz got seven. Ja ich stawiam trochę na równi. Następne są trzy ulubione girls band. I to jest tak. Tutaj <laughs> niestety w dwóch pierwszych miejscach są dwa nominacje, że tak się wyrażę. I na pierwszym miejscu jest four Minute oraz two One. Z tymi dwoma grupami zaczynało, a szczególnie z four Minute, którą było moją pierwszą grupą w ogóle. Drugie miejsce to jest Red Velvet i G-Idle, bo też sobie stawiam na równi, a na trzecim jest Blackpink. Ulubiona wytwórnia i o to się pytały aż trzy osoby. Szczerze? Lubię każdą wytwórnię. Lubię S M, J Y P, lubię Big Hit. Kiedyś lubiłam Y G, ale ci co wiedzą yy, mniej więcej jakie tam się sprawy mają, to no już nie, nie powiedziałam, że Y G. Cube, Starship, takie rzeczy, ale taką ulubioną, ulubioną chyba bym nie powiedziała. Uwaga! I teraz taka jedna osoba, która wie, co ja bardzo lubię, czyli Merlix M S P. Tak, miałam nie mówić w ogóle nazw użytkowników, którzy zadawali mi pytania, tylko ona jest jedyną, jak na razie tutaj, z moich widzów, no nie wiem, może jest więcej, która, tak samo jak ja, lubi The Walking Deada. To jest Louis, nie? I tutaj jest jeszcze y, zasłonione przez pięć K y, moje zdjęcie z Louisem też. Właśnie o Melix M S P, to również poza nią jest chyba jeszcze Hobiarz. Motor, motor, przestań mi przeszkadzać. Top trzy ulubionych postaci z The Walking Deada oraz top trzy znienawidzonych postaci. Jak ja kocham to pytanie. Moimi ulubionymi postaciami na pewno jest tak. Pierwsze miejsce Lee, drugie Clementine, a trzecie Louis, James i Kenny. <laughs> Musiałam ich wszystkich na równi dać. Znienawidzeni Larry na pierwszym miejscu, na drugim Lily, a na trzecim Carver. Pozdrawiam serdecznie. Szybkie strzały. Normalnie jak w kole plotka. <laughs> B T S czy Monsta X? Lubię oba zespoły, ale chyba z B T S jestem dłużej niż Monsta X, więc niech będzie już B T S. Dżem czy marmolada? <laughs> Chyba dżem. Girls bandy czy boys bandy? Boys bandy, ale ostatnio częściej teraz słucham girls bandów niż boys bandów. Woda czy sok? Chyba najczęściej piję sok. Naleśnik czy gofr? Te pytania są świetne. I to, i to. two One, four Minute, X czy Girls Generation? Trudne to pytanie, bo <laughs> lubię każdy z tych zespołów żeńskich, ale tak jak wcześniej powiedziałam, two One i four Minute są u mnie najrówniej, więc wybiorę te dwa. Yoonmin czy Zope? W sensie romantyzmu czy przyjaźni, bo na pewno nie wybiorę żadnego z romantyzmu, a z przyjaźni to chyba Zope, ale Yoonmin też jest spoko. Pizza czy pizza? Hobiarz. Pizza. Taekook czy Vmin? Vmin. Jikook czy Vmin? Też Vmin, chociaż Jikook też jest nawet spoko. Tak samo jak Taekook. Jikook czy Taekook? Oba. Dobra, mogę, mogę powiedzieć tak. Mogą być gejami, mogą być bi, mogą być hetero, nieważne. Dla mnie ważne jest to, żeby byli szczęśliwi. Dajmy im żyć tak, jak oni chcą, tak? Ja sobie myślę, że po prostu oni sami wybiorą sobie, z kim chcą być w przyszłości. Nic na to nie poradzimy. Masz Wattpada. I o to zapytały aż dwie osoby. Tak, mam Wattpada, link do niego znajdziecie w opisie. Gdy dopiero poznawałaś B T S, to czy wymawiałaś ich imiona i nazwiska w niepoprawny sposób? Jak tak, to jaki? Jak poznawałam B T S, to pamiętam, że bardzo dużo razy myliłam pseudonim Taehyunga. Cały czas mówiłam na Taehyunga V. To było przez dwa lata i poprawiałam się dopiero gdzieś parę miesięcy temu. Jakim byłam głupcem i powiedzieć do niego V. Ej, patrz, jaki V jest piękny. Po prostu, no nie wiem dlaczego. Albo kiedyś też mówiłam na y, Jungkooka, tak jak teraz mówię. Bo nie wiem, czy poprawna forma to jest Jungkook, Jungkook, Jungkook.
Czy jakoś tak inaczej, nie wiem, nie mam pojęcia. Po prostu przyzwyczaiłam się do tego, że jest Jungkook, bo jest U, Jungkook. E, inni mówią, że Jungkook albo Jungkook i właśnie nie mam pojęcia do dziś, jak się go wymawia. Lubisz placki?
I have absolutely no idea what's going
Tak, lubię. Jesteś zboczona? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Jakbym ja miała powiedzieć, to chyba tak. Kogo najbardziej lubisz z B T S? No to to jest proste pytanie. Odpowiedź tu. W sensie nie to, tylko tu. Tak, to jest Jimin, jakby ktoś nie wiedział. I zaraz hejty się na mnie zleją, że o nie, ona lubi Jimina. Nie mogę jej subskrybować. Masakra po prostu. <laughs> Śmieszy mnie to najbardziej, jak ja biasuję Jimina, a ktoś nagle mi powie, skoro ty biasujesz Jimina, to ja cię nie lubię. <laughs> Proszę was. Masz rodzeństwo i o to się pytały dwie osoby. Mam starszego brata. Czy będzie można się z tobą spotkać? Też dwie osoby zadały to pytanie. Raczej nie planuję spotkań z widzami. Mi się wydaje, że też w ogóle jakby na razie sobie to odpuszczę, ponieważ ja sama jestem osobą dosyć nieśmiałą i nawet gdyby takie spotkanie miałoby się odbyć, to uwierzcie mi, podeszłabym do was i nie zaczęłabym rozmowy, tylko wy. Znasz H dwa O, wystarczy kropla? Oczywiście, to jest moje dzieciństwo. Czy lubisz, jak ktoś ciebie gilgocze? Zależy w jakich miejscach. I za to zabrzmiało dwuznacznie. Co słuchałaś przed K-popem? To jest bardzo ciekawe pytanie. Kiedyś tak słuchałam popu, takiego zwykłego popu, w sensie Taylor Swift, Selena Gomez, nie wiem, jakieś tam inne zespoły, twenty one Pilots, takie rzeczy. Ale mogę wam powiedzieć, że pierwszym moim ogólnym idolem była taka jedna osoba. I tutaj aż mam pięć płyt tego oto idola. Uwaga. Odpowiedź zacznie się za trzy, dwa, jeden. Michael Jackson. Michael Jackson był moim <laughs> pierwszym idolem ogólnie. Jezu, ja kocham jego muzykę. Po prostu kocham go z całym sercem. Jestem Moonwalkerem, tak nazywają się pewnie fani Michaela i do dzisiaj go słucham. A moją drugą tym razem idolką jest oczywiście Melanie Martinez, którą większość może znaleźć na moim kanale, w mashupach czy tam w przeróbkach. Twoje ubendy w K-popie oraz biasowie. To jest połączenie dwóch pytań. W Big Bangu moim biasem jest G-Dragon, B T S oczywiście Jimin, SHINee Taemin, a w got siedem Yugyeom. Proszę bardzo. Ulubione jedzenie. I dwie osoby o to pytały. Moim ulubionym jedzeniem są frytki. Uwielbiam frytki, frytki to jest życie, ja po prostu kocham frytki. Mogłabym ich jeść, kurde, codziennie. Jak się czujesz pisząc na białych serkach? I to dwie osoby zadały to pytanie, czyli Jungkook i Hobiasz, drogi Hobiaszu i Jungkooku. Ja się czuję po prostu zajebiście pisząc z grupą k-popową, z którą mamy dużo wspólnego ze sobą. Szczerze powiedziawszy, bawię się na tej grupie znakomicie. W sensie cieszę, że jestem na tej grupie. Można sobie pogadać o praktycznie o wszystkim, pośmiać się i w ogóle. Uwielbiam was.
Jakich zespołów k-popowych najczęściej słuchasz? I to już było to pytanie, było to w podobnym sensie co twoje ubandy i boys bandy, których słucham w ogóle, ale teraz mogłabym wam powiedzieć, co teraz słucham najczęściej i to jest Red Velvet i ITZY, tak, i ITZY i chyba W A W. Jaka jest twoja ulubiona piosenka z K-popu? To jest chyba <laughs> najtrudniejsze pytanie, jakie można było mi zadać, bo nie umiem wybrać jednej, bo to jest trudne, tak? Ale taka, która mi przychodzi do głowy od razu, to jest Bigbang Blue
겨울이 가고 봄이 찾아오죠. 우린 시들고
i jeszcze B T S War of Hormone.
Hello, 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 hello. Tell me what you want right now. Hello, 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 hello.
Jak to się stało, że nagrywasz na YouTubie? Szczerze, sama nie wiem. Do dzisiaj się zastanawiam, jakim cudem mam tyle widzów, ile teraz mam. Jakim cudem zrobiłam aż ponad sto filmików na moim kanale. Jakim cudem dużo osób obejrzało moje filmy. Jakim cudem tak dużo się wydarzyło po tym, kiedy założyłam ten kanał. To jest tak jakby nigdy sobie nie sądziłam, że będę youtuberką. Nigdy. To będzie bardziej moja taka pasja, aniżeli praca. Teraz to się trochę bardziej zamieniło mimo wszystko w pracę i mniej więcej staram się co tydzień dawać filmiki. W sumie cieszę się z tego, że tyle was jest, pomimo że pięć tysięcy subów to dla takiego jednego najsławniejszego youtubera jest pikuś, a dla mnie to jest bardzo dużo mimo wszystko. Wcześniej są takie momenty, gdzie dużo razy zastanawiałam się nad opuszczeniem kanału, nad zamknięciem go, ponieważ nie dawałam sobie z tym wszystkim rady, ale mimo wszystko starałam się jak najlepiej, żeby wam te filmiki podpasowały, niektóre nie podpasowały. Mimo wszystko wam się podobają, więc ja się z tego bardzo cieszę i to daje mi taki, taką energię do nagrywania dalej, więc będę to próbowała ciągnąć jak najdłużej. I jak to się w ogóle stało? No to było tak, że kiedyś sobie pobrałam taką aplikację na telefon i to było Viva Video i to chyba wszyscy znają, mam nadzieję, bo to jest takie do robienia filmików urodzinowych i postanowiłam sobie, że ej, może zrobię edita za pomocą tego y, programu. I zrobiłam siedem filmów dla poszczególnych członków B T S i wstawiłam go na YouTubie, bo czemu by nie, może ktoś to ogląda. I później tak jakoś przez chwilę mnie nie było na tym YouTubie, aż w końcu pomyślałam, że sobie może ej, może sobie pobiorę program i będę sama robić sobie jakieś tam edity i ktoś to może obejrzy. No to ja zaczęłam robić Vegasem e, dziesiątką, później Vegasem dwunastką, trzynastką, teraz czternastką. No i tak poszło to dalej, że jestem tu, gdzie jestem, siedzę przed wami. Jaką piosenkę z K-popu usłyszałaś jako pierwszą? I to chyba każdy słyszał, czyli Gangnam Style Psy, ale poza tą piosenką, i pierwszą taką poza Gangnam Style było Hyuna Ice Cream.
난 달콤한 아이스크림, 넌 녹아내리고 상큼한 아이스크림.
Cream, cream, cream.
<laughs> Powiem wam szczerze, że to było dla mnie takie trochę odkrycie, bo kompletnie nie wiedziałam, co to kurde jest. Oglądam jakąś Koreankę, która... Nawet nie wiedziałam, że to jest Koreanka, ale nieważne. Nawet nie wiedziałam, że Gangnam Style to jest osobny rodzaj muzyki. Nie wiedziałam, że to jest K-pop, że myślałam, że to jest taki pop albo taki disco, coś takiego. I no weszłam w to i tak się w, w końcu później zaczęło, że zaczęłam słuchać four Minute, ale nie poznawałam już żadnych zespołów przez jakiś czas. Później dopiero włączyłam piosenkę Bigbang, Bang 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 i zakochałam się. I tak się wszystko zaczęło. Od jak długo słuchasz B T S? To mi się wydaje, że mogłabym zapisać tę datę jako moje urodziny, czyli dwudziestego piątego luty. Tak naprawdę zaczęłam z B T S osiemnastego lutego, wtedy kiedy wydano została piosenka Not Today. I to była moja pierwsza, pierwsza piosenka z nimi. I pamiętam, że wtedy e, przez jakiś czas <laughs> moja przyjaciółka mówiła mi o tej zespole, że powinnam posłuchać, ale mi się nie chciało, bo myślałam sobie później, że będę musiała ich wszystkich rozpoznawać, to by mi się nie chciało, bo ja jestem typem człowieka, któremu się nie chce poznać członków zespołu. Aż w końcu później wyszło na to, że Not Today mi się bardzo spodobało, no i później zaczęło się to słuchanie ich piosenek. Później było, że wybrałam, uwaga, i to powinniście sobie <laughs> zapamiętać, moim pierwszym biasem nie był Jimin, a Jungkook. Jungkook, Jungkook, nie wiem. I pamiętam, że wtedy jeszcze jak poznawałam, nie lubiłam Jimina, ale później jak zaczęłam oglądać Funny Moment z nimi, czy jakieś tam inne filmy, to później do mnie dotarło, że Jimin jest tym moim jedynym i że ma podobny charakter do mojego. Masz zwierzaka i o to pytały się aż trzy osoby. Nie mam niestety, ale bardzo chciałabym mieć. Było jakieś pytanie o nazwisko, więc ja nie, nie, jeszcze nie ten czas. Jak się dzisiaj miewasz? Ogólnie zajebiście źle, ponieważ jak sobie pomyślę, że jest sierpień i za miesiąc trzeba do szkoły. Jezus Maria. Kiedy zaczęłaś z K-popem? I to też dwie osoby zadały to pytanie. To zaczęłam z K-popem w dwa tysiące piętnastym. Ile masz lat? I o to też pytały się dwie osoby. Mam siedemnaście lat. Oglądasz Unbridled Buffalo? I o to się pytały też dwie osoby, więc tak, odpowiadam, że tak. Uwielbiam ich kanał, to jest jeden z moich ulubionych kanałów, które oglądam często. Ulubiona pora roku. Nie mam ulubionej pory <laughs> roku, bo każda mnie wnerwia. Jakbym miała powiedzieć jedną, jednak to chyba lato. Ulzzang czy europejski styl? Musiałam sobie wygooglować wcześniej, bo nie wiedziałam, co to znaczy ulzzang. Dopiero później się dowiedziałam, co to znaczy i już wiem, co to jest. I chyba myślę, że oba. Jakby nie mogłabym wybrać jednej. Czy lubisz nagrywać? W sensie tutaj przed kamerką, ubierać się w araba, ubierać się w kaptur, w okulary, w maskę, no <laughs> trochę ciężko, bo mimo wszystko ja się tutaj duszę i ciężko mi mówić, ale mam nadzieję, że po jakimś tam czasie <laughs> w końcu przestanę tak nagrywać. Skąd się dowiedziałaś o B T S? Tak jak wcześniej powiedziałam tutaj w filmiku, że moja przyjaciółka zaczęła mi nagadywać na tę grupę, żebym spojrzała na nią, bo ona też jest K-poperką.
I ona też wybrała na początku za biasa y, Jungkooka, teraz ma V. Ulubiony polski youtuber i o to zapytały dwie osoby. I chyba znacie dobrze tę odpowiedź, przynajmniej po moich krakach, jest to Isamu, chociaż teraz trochę rzadko oglądam ogólnie cały polski YouTube i jakieś tam randomowe rzeczy na, na, na karcie na czasie. No, chyba też, że Sus. Abali Buffalo, yy, Patrycję właśnie i takie rzeczy. Jakiego przedmiotu nie lubisz w szkole? Odpowiedź brzmi każdą. Nienawidzę każdego przedmiotu, każdy mnie wkurza. W sensie chyba najbardziej nie lubię, mi się wydaje, W F-u, ale nie przez to, że jestem pierdołą i nie chce mi się ćwiczyć, tylko dlatego, że, że ja właśnie lubię sport, ale nie za bardzo lubię schemat W F-ów. Nie lubię też, wydaje mi się, fizyki, W O S u, trochę matematyki. Ostatnio znienawidziłam polski. Czy shipujesz Patacook? <laughs> Oczywiście, że tak. Masz Discorda? Jeśli tak, to jak się nazywasz? Tak, mam Discorda. Mój nick to jest Aydenka. Link w opisie. Będziesz jechać na Bring the Soul? Jeśli tak, to kiedy i do jakiego miasta? Wyprzedzając to pytanie właśnie, nie byłam na filmie Burn the Stage, ale byłam na filmie Love Yourself Tour, czyli ten, wiecie, film z koncertu jakby. Ale teraz będę szła od razu y, na Bring the Soul siódmego sierpnia, czyli w dniu premiery w Rzeszowie w Multikinie. Humanistyczne czy ścisłe przedmioty? Wydaje mi się, że chyba bardziej humanistyczne, ale też z niektórych ścisłych daję sobie radę. Co myślisz o Holandzie, czyli o tym piosenkarzu? Aha, czyli o tym piosenkarzu, co jest homoseksualny, tak? No w sumie jakoś, nie wiem, jakoś tak go nie słucham, ale, że tak powiem, popieram to, żeby takie coś było, no bo w sumie warto o tym mówić, warto mówić o tolerancji między ludźmi. Tak, pewnie teraz powiedzieć, że skoro nie szypuję Taekooka, a lubię gościa, który jest homoseksualny, to uznacie mnie za hipokrytkę. Nie. Tu chodzi bardziej o to, ja po prostu nie lubię shipów, bo mi się to kojarzy z niektórymi rakowymi sytuacjami i po prostu nie za bardzo za tym przepadam. Ale za samymi homoseksualistami kompletnie nie mam nic, nic do nich nie mam. Twoja ulubiona rookie group to jest taka grupa, która zadebiutowała dwa lata temu, mniej niż dwa lata temu i taka, która przynosi całką taką dosyć dużą sławę. No to ja sobie wymieniłam niektóre te zespoły, ponieważ nie mogę wybrać jednej. Przy takich pytaniach taka jedna ulubiona grupa twoja. No nie ma takiej odpowiedzi, bo poza Big Bangiem, B T S i w ogóle SHINee, got seven, V X B A P, wszystkich bardzo lubię i to nie da się powiedzieć pojedynczych. Czytam. Oneus, Everglow, ITZY, T X T, The Boyz, G-Idle, IZ*ONE, Stray Kids, ATEEZ. Nie mam bladego pojęcia, czy oni zadebiutowali dwa lata, dwa lata temu, ale mniej więcej te grupy bardzo lubię. W jakim programie przerabiasz filmy? I o to się pytają często, bardzo często mnie na kanale i od razu powiem, żeby nie było żadnych niejasności, Sony Vegas Pro czternaście. Jaki masz kolor ścian w pokoju? Taki ponętny beż, mogłabym przyznać.
Jaka jest twoja ulubiona zupa? Ulubiona zupa polska to jest oczywiście rosołek. Lubię też pomidorówkę. Tym, poza tymi z polskimi, to wydaje mi się, że lubię też bardzo zupę z kimchi. I pamiętam, że ona była sprzedawana koło mojej szkoły i niestety została zlikwidowana. Szukam ją praktycznie wszędzie, ale nadal jej nie znalazłam. Trzeba dać tutaj taki napis poszukiwany. Gdzie chciałabyś zamieszkać w przyszłości? Zależy, jak życie mi dopisze i zależy, jak wszystko pójdzie swoim torem. Ale wydaje mi się, że moim marzeniem jest na pewno nie Korea, ale takie miejsce, gdzie mogłabym w takim cichym, spokojnym miejscu na wsi, nie w takim zadupiu jak ja, gdzie jeździ auto za autem, bo ja od dziecka mieszkałam na wsi, ale teraz się przeprowadziłam bardziej do miasta. Wolisz rysować czy patrzeć na rysunki? Chyba oba. I lubię rysować, i lubię patrzeć na rysunki, ale wolę szkicować niż rysować, tak jak tutaj widzicie. To jest szkic, który narysowałam razem z moją przyjaciółką. To jest moje, to nie jest moje, jakby co to jest mojej przyjaciółki. I chyba tyle.
Hello, darkness, my old friend.
Tak to resztę szkicuję dla moich przyjaciółek właśnie i im wysyłam na przykład Sugę. Ostatnio na Instagramie, którego link będziecie mieli w opisie, udostępniłam topa z Big Bangu. Jaki jest twój ulubiony kolor? Moim ulubionym kolorem jest czarny. Lubię też czerwony, niebieski. Lubisz polski rap? Szczerze chyba nie za bardzo. Pojedyncze piosenki mogę tam słuchać, ale tak to chyba nie. Jaki jest twój najmniej znienawidzony przedmiot szkolny? Najmniej znienawidzony. To jest chyba angielski. Twoja biaska z Twice, G Q. Nowy czy stary K-pop? To jest trochę pytanie na inny filmik, mi się <laughs> wydaje. I nowy K-pop jest dobry, tak samo stary K-pop jest dla mnie sentymentalny, więc i to, i to bym wybrała. Ulubiony napój. Uwielbiam Pepsi. Kiedy kolejny live? Będzie kolejny live, jeśli kupię sobie mikrofon. Pierwsza azjatycka rzecz. Wydaje mi się, że to jest bluzka z EXO, której wam niestety nie pokażę, bo chyba jej nie mam. Pasje poza muzyką, no to chyba wydaje mi się, że to będzie sport, gry komputerowe, <laughs> czytanie książek, taniec, śpiew. Chociaż to też jest związane z muzyką, ale wiecie. Ulubiony sport. Siatkówka, badminton, tenis stołowy, piłka nożna, koszykówka. Dużo lubię. Ja ogólnie jestem sportową dziewczyną. W sensie nie, że jestem jakoś mega wysportowana, ale po prostu bardzo lubię uprawiać sport. Masz chłopaka? Nie mam. Jestem wolna. <laughs> Nie, błagam, nie, nie róbcie tego. Wolisz anime czy seriale azjatyckie? Lubię anime, ale częściej oglądam chyba dramy koreańskie. Masz jakąś sekretarkę? Ja chyba bardziej pracuję jako sekretarka, ale nie mam sekretarki, więc jeśli chcesz, mogę cię zatrudnić. Jakie jest twoje największe marzenie związane z B T S? Wydaje mi się, że na pewno to będzie pójście na ich koncert. Kogo lubisz najbardziej z rap line i vocal line? Z rap line lubię R M A, ale to nie znaczy, że Suga i Hobiego nie, bo wszyscy dla mnie z rap line są świetni. A z vocal line no, oczy-, oczywiście bardzo lubię Głos Jimina oraz V. No i oczywiście Jina i Jungkooka, no po prostu trudno mi wybrać, wszyscy są specyficzni w swoich głosach. Oraz pod względem wyglądu Hyung Like i Maknae Like. Pod względem wyglądu Hyung Like chyba Jin i R M, a z Maknae Like no chyba Jimin. Można ci wysłać fanarty. Na razie nie otwieram skrytki pocztowej i nie mam takiego zamiaru, ale może w przyszłości, kto wie. Uwaga, to jest sześćdziesiąte dziewiąte pytanie. Pragniesz mnie? To jest chyba najlepsze pytanie z tych wszystkich. No, muszę cię poznać. E, jakie gry polecasz? Stellate, Telltale. Nieważne. Wszystkie gry z tej firmy. Bo ja bardzo lubię gry z fabułą, które mają swoją historię. Nie dość, że można na nich pograć, to jeszcze można zainteresować się bohaterami z The Walking Dead, The Wolf Among Us, Life is Strange, jeszcze jakieś się tam znajdzie na pewno. A poza tym chyba jeszcze C S, <laughs> czyli strzelaninki, Simsy. Lubisz mnie? I to jest pytanie od Hobiasza. Uwielbiam cię naprawdę. Nie dość, że interesujesz się The Walking Deadem, że kochasz tak samo Bigbang jak ja, więc jesteś reptylianinem. No, płaskiego nosa raczej nie mam, ale mogę się zaliczyć do tego. Jak już masz na każdym filmie z kamerką cosplay Araba, to może jakiś cosplay jeszcze. Piszcie mi na dole, jaki chcecie cosplay następny. Wydaje mi się, że ten cosplay, co mam, jest bardzo prosty. No wystarczy bluza. Tutaj jakiś tam, tutaj jest taki osobny, to nie jest razem z tą bluzą. Jakoś to się tak nazywa, chyba komin czy coś takiego. <laughs> Tutaj mam zwykłe okularki, musicie mieć założony kaptur. Oglądasz anime? Jak tak, to jakie polecasz? Oglądałam takie jedno anime, ale totalnie zapomniałam, jak się nazywa i pomimo wszystko bardzo lubiłam to anime. I to już jest ostatnie pytanie, kiedy pokażę swój ryj. I spytało mnie to chyba z cztery, trzy osoby. Hmm. Kiedy? Tego pojęcia nie mam. Mogę wam pokazać.
I was a girl of myself. I was a girl of myself. I was a girl of myself.
Teraz wiem, jak się to wyłącza. Uhu!